Elo, elo, to ja, Jakub D dwa. Dziś nagrywam antiyoy. Na największym trybie, oczywiście poziomie trudności znaczy. Mała mapa, ja sam przeciwko czterem typom. Jak wygram, to tak. Zostawiacie łapkę w górę i subskrybujecie mój kanał. Co wy na taki deal? A za ten czas ja teraz sobie pomyślę mm, nad taką jedną rzeczą, która może być na kanale. Dobra. To terytorium jest zajęte już przeze mnie. Mam dużo terenu. Pewnie to, nad czym teraz tak rozmyślam, dam w komentarzach. Nie, nie. No, no chyba w komentarzach dam to, nad czym myślę. Myślę nad taką jedną rzeczą. Nad może specjalnym odcinkiem, nie wiem. Specjal na trzydzieści subów, nie wiem. Jeszcze myślę, czy coś takiego zrobić. Chyba zrobię. Z tymi mam wojnę. No to wojna. Sami chcieli. No cóż, mają wieżę, przez co nie możemy się przedarć tu i tu wieża. Nie możemy przez to się przedarnąć na dalsze terytoria. Dobra. Przedarliśmy się troszeczkę. To to. Pięć proposal będziemy płacić jedenaście, to nie. Dalej. Ten, ten, ten. Tutaj są doskonałe taktikale. Plany. Fringe proposal za pięć. O, dobra, biorę. Black market, ok. A z kim ja mam wojnę? Tylko z tym, dobra. Czekajcie, czekajcie. Wziąłem z nim sojusz, a teraz nie mam z nim sojuszu. Aha. Zgodziłem się przecież. Może w następnej turze będzie? Czekajcie. Nie, nie on. What the fuck.
To nasze terytorium. Tak to zrobię. Ile mam domów? Potęga gospodarstwa. Z kim teraz by tu wywołać wojnę? Z fioletowym. Dobra, z fioletowym. O, ze wszystkimi. A bo wszyscy mieli ze sobą sojusz. No to fajnie. Tutaj przed fioletową obrona. A dlatego teraz atak. Za czterdzieści sześć domek dwudziestu brakuje mi. To zielony tutaj jest po nim. Coś myślę, że chyba zostawicie jednak tego suba. Musicie. Musimy dobić te trzydzieści subów teraz. To jest nasz cel. Za czterdzieści osiem. I oto tak zielony zginął. Albo nie zaoszczędzę. Tak. Dobra. Ten tu, ten tu, ten tu, a ten tu. Co za zielony? Nie, ja mu tak nie dam. Nie okradać. Ja go zacząłem niszczyć. To jest zwykły złodziej z tego typu. No nie, moje, moje wojska idą się zemścić. Tak nie może być, nie. Jednak cofnę. Ten pójdzie tu, a ten tu. A nie, jednak nie. Tak, tak. I tak. Domek. A, jeszcze tutaj mam dwóch ludków. Oni idą na górkę. Uff. Napiszę wam tutaj w ankiecie, czy nie wiem, czy może w komentarzu, yy, czy co, czy będzie specjal na trzydzieści subów, bo się zastanawiam teraz. A kiedy to wrzucę? Tego nie wiem. Chyba czwartek.
I proszę bardzo, wszyscy zabici. No to wygraliśmy. Tu macie jeszcze statystyki, gdybyście chcieli zobaczyć. No, wygraliśmy. Zobaczmy, jak każdy wyglądał na początku. Tak wyglądała rozgrywka. W przyspieszonym tempie. I oczywiście w tym. No. No to dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. I widzimy się w następnym odcinku. Elo, elo.